Siemka, tu Gamincio i dziś zapraszam na moje top piętnaście filmów, kreskówek czy seriali w tematyce świątecznej. Oczywiście nie będzie Kevinów i ich kontynuacji. Aha, i pojawi się jeden taki odcinek serialu, który jest raczej adresowany do widzów dorosłych, czyli pełnoletnich. Pewnie tak. A więc zaczynamy. Na pierwszym miejscu mamy mieszankę komedii familijnej i musicalu, a jest nim Nativity, czyli Ale Szopka z dwa tysiące dziewiątego roku w reżyserii Debbie Isitt. Obejrzyj uroczą komedię Ale Szopka pełną ciepła i inteligentnego angielskiego humoru. Daj się zaskoczyć Martinowi Freemanowi, znanemu z roli doktora Watsona w serialu Sherlock oraz filmów To właśnie miłość i Autostopem przez galaktykę, który tym razem wciela się w rolę niedocenianego nauczyciela szkoły podstawowej. Święta to czas spokoju i radości, teoretycznie, ale nie dla Paula Maddensa, nauczyciela, który staje przed największym wyzwaniem w karierze. Paul ma wyreżyserować szkolne jasełka w wersji musicalowej. Presja oczekiwań jest przytłaczająca, ponieważ wśród widzów ponoć ma zasiadać była narzeczona Paula i jednocześnie hollywoodzka producentka. Jennifer rozważa możliwość zrealizowania filmowej wersji przedstawienia, a to dla Paula ogromna szansa. Nauczyciel będzie próbował nie tylko zapanować nad podekscytowanymi dziećmi i ich kłótliwymi rodzicami oraz szalonym asystentem, czy także podekscytowanymi dziećmi, aha, to było, ale spróbuje również odzyskać utraconą miłość. Czy mu się to uda? Ale Szopka to ciepła, pełna humoru historia o prawdziwym znaczeniu świąt. Świetna rozrywka dla całej rodziny na zimowy wieczór filmowy. Pora na uroczą dwójeczkę. W sensie wiecie, dwójeczkę drugi numer. Nie, że kubkę czy coś, haha. Świąteczne psiaki, za które odpowiada Robert Vince. Urocze szczeniaki powracają z nowymi perypetiami. Jeśli oglądałeś Gwiezdny Zaprzęg czy Kudłaty Zaprzęg, wiesz już, o co chodzi. Rozbrykana ekipa gadających psiaków rozchmurzy nawet największego ponuraka. Wraz z sympatycznymi pieskami rasy Golden Retriever wybierz się w niezwykłą podróż na biegun północny, legendarną krainę Świętego Mikołaja. Bamberik, Skolo, Pusia, Bunda oraz Tarzan wciągną cię w szaloną i wzruszającą historię bożonarodzeniową. Prawa łapka, zadziorny synek pomocnika Świętego Mikołaja prawej łapy, zapomniał o znaczeniu świąt. Nasi dzielni bohaterowie będą mogli się przypomnieć, że w czasie Bożego Narodzenia liczy się nie to, co dajesz, lecz to, co od siebie dajesz. E, przepraszam. Liczy się nie to, co dostajesz, lecz to, co od siebie dajesz. Dzięki pomocy szczeniaków prawa łapka będzie mógł odzyskać wiarę w święta, a po drodze zyska prawdziwych przyjaciół.
Miejsce trzecie należy do animacji od Netflixa z dwa tysiące dziewiętnastego roku Klaus. Jasper okazał się najgorszym studentem w historii Akademii Zdolności, zostaje przeniesiony na mroźną wyspę za północnym kołem podbiegunowym, gdzie skłóceni mieszkańcy rzadko sobie wymawiają, a o pisaniu listów nie ma nawet mowy. Jasper jest już bliski rezygnacji, gdy znajduje wsparcie u miejscowej nauczycielki o imieniu Alwa i poznaje Klausa, tajemniczego stolarza, który mieszka samotnie w chatce pełnej własnej roboty zabawek. Ta wyjątkowa przyjaźń przywraca radość życia w Smirensburg, skłaniając sąsiadów do hojności i wprowadzając nowe, pełne magii zwyczaje, jak wieszanie skarpet na choinku. To już czas na czwartą pozycję, a jest nią Rudolf Czerwononosy Renifer, często zapominana animacja z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, gdzie piosenki śpiewa niezapomniany Zbigniew Wodecki i Mietek Szczęśniak oraz chór w składzie Wojciech Paszkowski, Anna Apostolakis i, Mikołaj, i Monika Wierzbicka. Bożonarodzeniowa kreskówka całej rodziny. Historia renifa Rudolfa, który przychodzi na świat z intensywnie błyszczącym czerwonym nosem. Jego odmienność wzbudza zdziwienie rodziców i niechęć kolegów ze szkoły, drwiny rówieśników oraz niemożność dostania się wzorem dostania się wzorem ojca do zaprzyjaźnienia do Mikołaja sprawiają, że postanawia uciec z domu. Wyrusza świat, spotykając po drodze oddanych przyjaciół, z którymi przeżywa mnóstwo niezwykłych przygód. Kiedy jednak dowiaduje się, że jego serdecznej przyjaciółce Łani o imieniu Fiołek grozi niebezpieczeństwo, decyduje się na powrót. Ratuje ją z opresji i zyskuje sympatię oraz zaufanie świętego Mikołaja, który prosi go, by zechciał poprowadzić zaprzęg, oświetlając swoim nosem drogę w czasie burzy śnieżnej. Wszystko to przywraca Rudolfowi pewność siebie, sprawiając, że ta pouczająca baśń staje się opowieścią o potrzebie tolerancji i akceptacji wbrew wszelkim odmiennościom. Oto i piątka, którą jest Ferie zimowe Fineasza i Ferba, znane później jako Dziobakowe Święta, gdzie dodano dodatkową piosenkę i dialogi. Odcinek trwa trzydzieści trzy minuty. Tylko w Niemczech został skrócony do dwudziestu trzech minut. Jest to specjalny odcinek poświąteczny, gdzie Fineasz i Ferb i ich przyjaciele poznają magię świąt oraz Fredka, która zatraciła wiarę w Mikołaja. Pojawia się również Dundersztyc ze swoim niecnym planem. Szóste miejsce należy do Kimkolwiek, najbardziej kimistyczne święta. Rodzina Kolwieków obchodzi święta. Gdy Ross dowiaduje się, że doktor Draken chce zniszczyć rodzinne święta, chce sam powstrzymać szalonego naukowca. Podczas starcia z jego bazy zostaje wystrzelonych kilka kapsuł ratunkowych. Kimkolwiek wyrusza odnaleźć kolegę.
Naszą magiczną siódemką będzie trzynasty posterunek, polski sitcom, za który odpowiada Maciej Ślesicki. Odcinek dwuczęściowy Wigilia idealnie pasuje w tę atmosferę. Jest to serial znaczy dla widzów pełnoletnich. Opis części pierwszej. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Na posterunku jest bardzo zimno. Czarek wpada w genialny pomysł. Rozpala ognisko z biurka i z akt śledztw. Wkrótce na komisariacie pojawia się człowiek przebrany za świętego Mikołaja. Policjantowi, który spędzi z nim noc, ma zamiar podarować milion dolarów. Czarek, sądząc, że chodzi o kobietę, namawia do tego Kasię i Zofię. Kasia stanowczo odmawia. Zofia wyraża zgodę. Okazuje się, że jednak chodzi o Czarka. Policjant zastanawia się, czy przyjąć tak niemoralną propozycję. Opis części drugiej. Policjanci postanawiają przystroić choinkę bronią i amunicją. Wkrótce na komisariacie pojawia się święty Mikołaj. Czarek orientuje się, że to przebrany komendant. Postanawia zrobić kawał przełożonemu i informuje Stępnia, że w stroju Mikołaja ukryła się poszukiwany przestępca. Stępnie natychmiast atakuje przybysza. Czarek postanawia zamknąć Stępnia w, cel, w celi. Tymczasem Arnie i Luksus przeprowadzają kilku kolejnych Mikołajów. Kasia zastanawia się, który z nich jest prawdziwy. Sądzi, że ten fałszywy sam się przyzna. Wkrótce wszyscy dają puszczać wolno. Okazuje się, że jeden z nich zostawił na posterunku worek z narkotykami, a inny worek pełen prezentów. O... Ósemka to opowieść wigilijna myszki Miki. Myszka Miki powraca na ekrany w cudownej adaptacji opowieści wigilijnej Karola Dickensa. Obok myszki Miki w roli ubogiego Boba Cratchita występuje same gwiazdy disneyowskiej animacji Sneus McKwacz, jako Ebenezer Scrooge, Goofy, Jiminy Cricket i wiele, wiele innych. Obejrzyj tę klasyczną, świąteczną historię wykreowaną przez rysowników z najbardziej magicznego studia filmowego. Czas na dziewiątkę, którą jest Miki Bajkowe Święta. Disneyowskie największe gwiazdy kreskówek lśnią najjaśniejszym blaskiem w tym zupełnie nowym filmie, który bez wątpienia stanie się przebojem tych, jak i przyszłych świąt Bożego Narodzenia. Myszka Miki i Mini wraz ze swoimi sławnymi przyjaciółmi Goofy, Donaldem, Daisy przywołują wspomnienia o miłości, magii i niespodziankach w trzech cudownych gwiazdkowych historyjkach. Zgodnie z wspaniałą disneyowską tradycją opowiadania czarownych historii, Miki i Mini przypominają rok, w którym się sobie zakochali, pierwszą niezapomnianą wspólną gwiazdkę. Goofy i Max opowiadają o swoich zabawnych zimowych przeżyciach i o wizycie prawdziwego świętego Mikołaja, która sprawiła, że były to najbardziej magiczne i niezwykłe święta w ich życiu. Trzej weseli siostrzeńcy Donalda wspominają, jak kiedyś życzyli sobie, żeby gwiazdka była codziennie, jak spełnione życzenie przerodziło się w pełną komizmu katastrofę, a w efekcie pozwoli im zrozumieć, na czym polega prawdziwy duch Bożego Narodzenia. Przepiękna muzyka i wspaniałe gwiazdkowe piosenki sprawiają, że Miki Bajkowe Święta jest znakomitą rozrywką dla całej rodziny. Mickey bardziej bajkowe święta. Amerykański film animowany, familijny, składający się z pięciu części bożonarodzeniowych. Film jest kontynuacją Mickey Bajkowe Święta z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Został zrealizowany technologią trzy D. Producentem filmu jest Disney Toon Studios. Historii jest aż pięć. Historia pierwsza. Pojedynek na lodzie. W tej opowieści mamy myszkę Minnie i kaczkę Daisy w rolach głównych. Przyjaźń Daisy i Minnie zostaje na ciężką próbę. Obie starają się za wszelką cenę zaimponować jury i zgromadzonej publiczności, wykonując niebezpieczne skoki i akrobacje. Zazdrość odbiera im zdrowy rozsądek i dopiero kiedy na oczach wszystkich Minnie upada na lód, obie uświadamiają sobie, jak dziecinne były ich kłótnie i przepychanki. W finałowym pokazie Daisy i Minnie występują wspólnie, a na lodzie towarzyszą im inni znani tancerze. Akcja na biegunie. Głównymi bohaterami są Hyzio, Dyzio i Zyzio. Główni bohaterowie postanowią wpisać swoje imiona, wpisać imiona, bo nie znalazły się na liście grzecznych dzieci. Jednak wpisali znów Samokwacza, bo on nigdy nie został wpisany na listę grzecznych dzieci. Czekała ich w domu ogromna niespodzianka. Gwiazdka na maksa to najkrótsza opowieść filmu, towarzyszy jej piosenka Postaraj się. Max wraca do domu na święta i przywozi Monę. Początkowo Max wstydzi się nieobliczalnych wyczynów Goofiego, ale ostatecznie dochodzi do wniosku, że tak odniosł ojciec to prawdziwy skarb. Prezent dla Donalda. Kaczor Donald w święta lubi swoje coś siedzieć przy kominku i pić gorącą czekoladę. Niestety Daisy i siostrzenice Donalda mają inne plany. W centrum handlowym kaczor niszczy sceny zostaje wyrzucony. Na szczęście szybko znajduje sposób, żeby naprawić swój błąd. Pluto wróć. Ostatnim głównym bohaterem jest Pluto. Główny bohater ucieka z domu za to, za to co zrobiła zrobił Mickey, czyli krzyknął, że, że zniszczył dekorację. Zrozpaczony Mickey go szuka, jednak Pluto znalazł się na biegunie północnym, gdzie są renifery. Jednak renifer, jeden, jeden z reniferów nazywa go Lujek. Jednocześnie Mikołaj mówi Pluto, że, Miko, mi, że Mickey za nim tęskni. Pluto odnalazł Mikiego, co spowodowało, że cała reszta również go szukała. Jedenastka to znana na całym świecie animacja o Scooby-Doo, bo jest nią odcinek świąteczny serialu animowanego Co nowego u Scoobiego, Święta Scoobiego. Scooby i jego paczka przybywają do zimowej kotlinki, gdzie spędzić święta. Okazuje się, że mieszkańcy nie obchodzą ich z powodu bałwana, który terroryzuje miasteczko. Ekipa postanawia rozwiązać zagadki i dowiedzieć się, co za tym stoi. Okej, do kreskówki nie ma żadnych zastrzeżeń. Jedynie animacja jednego z bohaterów, chłopca, jakiegoś Tomiego, czy jak mu tam, jest okropnie zrobiona. Wiem, że chłopiec jest, wiem, że tak miało to wyglądać, wiem, wiem.
Nie chcę, nie ma żadnych zastrzeżeń do niczego, piosenki są fajne, wszystko, klimat jest świetny, ale ten mimika tego chłopca i te jego wystające zębiszcza i animacja jego jest moim zdaniem niedopracowana. Widać, że twórcy chyba nie mieli pomysłu na lepszą postać. No przepraszam bardzo. Nie mieli. Dwunastka to film, który mogę oglądać w każde święta. Ekspres Polarny. Historia ośmioletniego chłopca, który zaczyna tracić wiarę w istnienie świętego Mikołaja. W Wigilię Bożego Narodzenia zostaje obudzony przez nadjeżdżający pociąg. Osobliwy pan konduktor zaprasza chłopca w niezwykłą podróż na sam biegun północny. Podczas podróży poznaje on trójkę nowych przyjaciół, z którymi przeżyje wiele niezwykłych przygód i co najważniejsze, odzyska wiarę w Mikołaja. Wracamy do seriali, bo trzynastym miejscem jest odcinek świąteczny Nie ma to jak statek, który jest parodią opowieści wigilijnej. Gdy zbliżają się święta Bożego Narodzenia, Cody i Bailey zbierają pieniądze na prezenty dla potrzebujących dzieci. Gdy proszą London o jakiś datek, dziewczyna wyśmiewa ich i czeka na własny prezent od ojca. W wigilijną noc magiczne lustro ukazuje London, jak wyglądała jej przeszłość, jak wyglądała teraźniejszość, jak wyglądać będzie jej przyszłość, jeśli nadal będzie miła dla ludzi i będzie myśleć tylko o sobie. Wszyscy się wtedy od niej odwrócą i zostanie sama. Nazajutrz London daje przyjaciołom prezenty i wpłaca ogromną kwotę dla potrzebujących. Tymczasem pan Mosby ma za złe Zackowi, gdyż ten wciąż spóźnia się do pracy w barze. Chłopak wymyśla mechaniczny system, który ma go budzić do pracy. Jak widzicie, to jest właśnie frag-, e, fragment z odcinka. Niestety taka jest ani-, niestety, jak widzicie, jest bardzo zła jakość tego zdjęcia. No, lepszej jakości zdjęcia nie miałem. No, przepraszam bardzo. I znowu wracamy do filmów. A jest to kolejny film, który mnie zachwycił, a jest bardzo mało znany. A czternastym właśnie miejscem jest opowieść wigilijna od Roberta Zemeckisa, tego pana od Ekspresu Polarnego, plus jeszcze, po, jeszcze wspomaga, pomagało też reżyserii Disneya, tak to robił też Disney wraz z tym panem. Gdzie w polskiej wersji językowej głosu Scrooge'owi użyczył znakomity aktor Piotr Fronczewski. Londyn, lata czterdzieste dziewiętnastego wieku. Stary, bardzo skąpy i oschły i źle nastawiony do ludzi kupiec Ebenezer Scrooge dzień Wigilii Bożego Narodzenia spędza w swym sklepie. Oddaje się ulubionemu zajęciu. Po zliczaniu zysków niespodziewanie odwiedza go duch byłego wspólnika Marleya. Zjawa przestrzega go przed kontynuowaniem skrajnie egoistycznego stylu życia. Zapowiada także przybycie trzech kolejnych duchów, które pomogą Scrooge'owi zrozumieć prawdziwy sens ludzkiej egzystencji. Ta przepowiednia zaczyna się spełniać, co wywoła w życiu kupca szereg poważnych konsekwencji. Uwaga, teraz powiem, że animacja jest raczej skierowana bardziej do starszych widzów.
Znaczy się, to jest zrobiony film bardziej pod dzieci, prawda? Ale jest taki dużo scen w tym filmie, które mogą wy-, wystraszyć młodszych odbiorców. Ostatnią pozycją jest Świąteczna Gorączka. Jest gorączka. Jest nieustraszony. Walczy z terrorystami, zabójcami, przybyszami z obcej planety. Teraz czeka go największe wyzwanie. Zlokalizowanie i zdobycie pewnej wzbudzającej ogromne emocje zabawki. Ma na to dwadzieścia cztery godziny. Arnold Schwarzenegger występuje w roli zamożnego biznesmena Howarda Langstona. Kocha swoją rodzinę, lecz zawodowe obowiązki pochłaniają go tak bardzo, że nie poświęca jej wystarczającej ilości czasu i uwagi. W ostatniej chwili przypomniał sobie, że obiecał synkowi na gwiazdkę zabawkę przedstawiającą popularnego Turbomana. Sklepy z zabawkami oblężone są przez tłumy kupujących, a Turboman jest nieosiągalny. Podczas szaleńczej wędrówki po mieście Howarda prześladuje niewiarygodny pech i szalony listonosz w roli głównej Simbad, który także zdecydowany jest na wszystko, aby zdobyć wymarzoną zabawkę dla swojego syna. Wyścig z czasem przeradza się w prawdziwą wojnę dwóch zdeterminowanych ojców.